No.
Biegnie za mną! O kurwa! O, jaka szmata jebana! Zginęła, pa, zajebałem ją! O, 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 o kurwa!
Bierz tę butelkę, ej, tu jest butelka, to może coś.
Biegnie znowu za mną! Jezu, biegnie za mną, biegnie za mną!
Tu jestem w wiaderku.
Biegnie, biegnie! Ja kurwa słyszę!
Nie ma jej, nie ma, nie ma, nie ma.
O, o, kurwa!
Dobra, żyjesz.
Dziwko jebana! O, kurwa, czekaj, ja pierdolę.
Kolorowo.
Dobra, żyjesz?
Gdzie jesteś?
Wyszedłem na zewnątrz.
Biegnie za mną, biegnie, kurwa! Jest. O, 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 o. Kurwa!
Gotowa?
Ja pierdolę. Bo...
Dawaj może co na pająki, bo to spoko.
A gdzie, gdzie to jest? Gospo...
No szukasz po prostu.
Szpital?
Nie, nie, nie.
Gospoda? Gospo...
O, no ta, ta, to.
Prosto. O, japoński ogród. Idę się odlać i zaczynamy.
Spoko.
Powinniśmy znaleźć... A dobra, nieważne, chuj.
Co to było? Ej, co to było?
Jestem Sabina, nie Seba.
<laughs> Sabina. <laughs> Ja wiem.
Biegnie Sabinko. Kurwa, dawaj.
Jestem Samina. Kurwa.
Słyszę ją!
Uuuu.
A! O, znowu, kurwa! Ty kurwo!
Ja pier...
Zajebie cię. Wstań, wstań, patrz, wstań.
<laughs> Za ciemno się. O kurwa.
A ci zrobiłabym ci, ale nie dziś.
O kurwa. Nie, ja muszę to stary wyciąć, żebyś ty widział, stary, co ja widziałem.
Jak patrz.
Stary, to mi pierdolą na plecy.
Ja sam zostałem. No.
Biegnie za mną. O kurwa. O, jaka szmata jebana. Zginęła, pa, zajebałem ją. O, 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 o kurwa.
Bierz tę butelkę, ej, tu jest butelka, to może coś.
Biegnie znowu za mną. Jezu, biegnie za mną, biegnie za mną. O kurwa. Ja pierdolę, co za gra jebana.
Tu jest butelka, a macie butelkę, tak?
Oplułem się w pizdu.
Czy nie macie? Jezu, słyszę.
Jest, biegnie do ciebie, biegnie do mnie, biegnie!
O!
Jest, kurwa, jest! Ja pierdolę, jaka szybko, spierdalam stąd, ty! Seba!
Gdzie ty jesteś? O tu, siema, nie, gdzie ty jesteś, kurwa?
Gdzie ty jesteś?
Halo, kurwa! I chodzę sobie zaraz tutaj.
O, biegnę do ciebie.
Jesteś, jesteś. Chodź ci pokażę, gdzie jest apteczka. Tu mi możesz.
Ja mam, ja mam.
Masz? A.
Chcesz pa.
Dobra. To co robimy? Co tak patrzysz, kurwa? No wiemy. Bierz butlę, kurwa, idziemy chlać. Gdzie ty jesteś?
Battle teacher.
O, nice.
O kurwa, cztery jajka.
Pająk.
Ja pierdolę, Jesiu, co tam leci, stary.
Pierdolę, bieg. Co kurwa, gdzie łazisz?
Seba?
Nie wiem, spierdalam, bo coś mnie chyba goni.
Gdzie jesteś?
Wyszedłem na zewnątrz.
Biegnie za mną, biegnie, kurwa! Nie. O, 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 o. Kurwa!
Gotowa?
Ja pierdolę.
Już kolejne jajko ma.
Co złapałeś?
Kurwa mać.
Jeszcze wodę już. Lecimy, czyścimy i kurwa czekam tutaj na jajkarza jakiegoś.
O, o. Dobra, jest.
Woda.
No gdzie on jest? A jest, dobra.
Chciałem spalić.
Czekaj, Kijana już proszę.
Bo się bardziej wkurwiłem.
Co ona robi?
Nie no, weź kurwa nie pal tego, czekaj na nas.
Dobra, i co?
To ja zejdę na dół, bo na dole...
Wychodzimy na zewnątrz czy gdzie?
Idźcie tam do wody.
Kijana, chodź do wody. Słyszę coś. Kurwa, to jest...
Kurwa, piąte jajko, ja pierdolę. O kurwa.
Pierdalam. Matko Boska! Kurwa, co? Ja pierdolę, jeszcze jest
Dawaj, dawaj.
Nie mogę, mam pająki pod sobą. I tą babkę, stary, czekaj.
Trudno. Chuj w te pająki.
Nie mam latarki, stary.
Ogólnie możesz się przeskakiwać też, nie?
Nie, kurwa.
Zajebała.
Rozjebała mnie.
To już nie żyjemy wszyscy.
No zajebiście w chuj, chłopaki. Dzisiaj kurwa daliśmy czadu jak chuj.
Ale możemy chodzić dalej, czemu? Żyjemy?
Czterech potrzeba na tą mapę.
No, czterech potrzeba. Wszyscy związani.
O, złapali nas. Ten jak grubasek najwyżej, kurwa.
Ale było dobrze chyba.
Zajebiście, osiem na dziesięć, kurwa.
A, lawa. Co oni zrobią? Zjedzą nas, kurwy?
O kurwa.
E, to nie było straszne. Dobra, koniec streama. Idę, muszę kota wynieść, bo się drze.
No. No ja też.